Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Piran, a dziś filmik z cyklu Uczymy się na własnych błędach. W każdym razie dziś pogadam Wam o inklinacji, która, jak wiecie, trochę mi zeszła, jeśli chodzi o orbitę Skylaba. Mieliśmy całą stację wprowadzić na orbitę o inklinacji 50 stopni, stawiliśmy na 30 kilka, co nie jest do końca tym, co chciałem osiągnąć, aczkolwiek przyznaję się bez bicia, wynika to z moich dwóch, a raczej nawet trzech błędów i dziś opowiem Wam dokładnie, jakie to były błędy, abyście Wy mogli kiedyś w przyszłości prowadzić waszego satelitę, ewentualnie statek kosmiczny tam, gdzie chcecie. W każdym razie, jak widzicie, mam tutaj 5 statków, które wysłałem na przestrzeni ostatniej nocy i dzisiejszego poranka. W każdym razie ich loty były dla mnie bardzo pomocne i pozwoliły mi wykminić trochę różnych rzeczy, o których niestety nie mogłem znaleźć żadnych informacji w internetach ani na YouTubie w postaci jakichś filmików, więc między innymi dlatego kręcę ten filmik, a raczej nagrywam. W każdym razie, czym jest inklinacja? Jeśli popatrzycie sobie na orbity, to wszystkie są w jakiś tam sposób nachylone względem nie tylko siebie, ale też na przykład orbity Moona. I w tym momencie, jeśli zaznaczymy sobie Moona, ale nie zaznaczymy, bo powinniśmy przejść... Dobra, w każdym razie, okej, pokażę Wam po prostu orbitę Moona, jeśli chodzi o kreski nałożoną na siebie. I w tym momencie z wiedzą, że Moon ma inklinację 0 stopni i krąży dokładnie na płaszczyźnie wschód-zachód, powinniśmy być w stanie wykminić, czym jest inklinacja. Inklinacja jest niczym innym jak nachyleniem naszej orbity właśnie do tej płaszczyzny. I w tym momencie mam zaznaczony statek, którego wysłałem dokładnie na północ. Jego heading w grze, o którym Wam zaraz powiem, to było dokładnie 0 stopni, aczkolwiek jak widzicie, orbita jest nieznacznie odchylona, aczkolwiek jest blisko 90 stopni, więc w tym momencie nasz Skylab powinien orbitować mniej więcej w połowie tego kąta. Jeśli chodzi o inklinację, to mierzymy ją tak jakby po tej prawej stronie od orbity. W każdym razie, dobra, przełączę się na pierwszy statek, który wysłałem. Tak jak wspominałem, wysłałem go na północ, dokładnie na 0 stopni. I no cóż, wtedy zacząłem Wykminić, że jednak jest coś jeszcze. Inklinacja powinna wynosić w tym momencie 90 stopni, tak jak wspominałem, wynosi 85,9, więc gdzieś nam się wkradł błąd jakiś 4,1 stopnia. I szczerze mówiąc, te 9 stopni może mniej więcej wynikać z jakichś tam błędów. Nie da się oczywiście idealnie utrzymać kąta cały czas bez używania jakichś modów w stylu MechJeba albo czegoś w tym stylu. W każdym razie dochodzi nam jeszcze jeden efekt. Jest to efekt spowodowany siłą Coriolisa, czyli tym, że planeta się obraca. W każdym razie, jeśli wynosimy coś w kosmos, to ważny jest tak jakby wektor prędkości, czyli nasz prograde, który odchyla się z powodu tego, że nasz statek ma masę, bezwładność, bla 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 i jest rozpędzony przez to, że planeta się obraca, więc w tym momencie nasze kilka stopni odchyłki jest spowodowane tym, że nasz statek po prostu był narażony na tą siłę Coriolisa. W każdym razie teraz przełączę się na statek wysłany na heading 50 stopni, czyli w chwili cyrkularyzacji był ustawiony mniej więcej tak, czyli tak jakby zgubiłem ziemię. W każdym razie powinniśmy wyjść na inklinacji 40 stopni. Czemu 40 stopni, a nie 50? Ponieważ, tak jak wspominałem, heading jest liczony od północy, czyli w tym momencie mamy 0, a inklinacja ma 90 stopni, więc naturalnie, żeby osiągnąć 50, musimy odjąć od tego 40 i w tym momencie dopiero odczytamy, że nasz heading powinien wynosić 40 stopni. Ja to oczywiście spartoliłem z powodu mojej pamięci złotej rybki i wysłałem Skylaba na 50 stopni, co spowodowało dość sporą odchyłkę. Jak sporą spytacie? 38,4 w tym momencie, więc jeśli chodzi o wysyłanie statków na jakieś 40 stopni, jeśli chodzi o inklinację, to to jest całkiem <laughs> niezły heading, aczkolwiek nie jest to to, o co nam chodziło, więc kolejny statek wysłałem na 40 stopni. I tutaj było już trochę lepiej, aczkolwiek nadal mieliśmy odchyłkę Już Wam mówię, około 3 stopni, 2,2. W każdym razie to jest descending node, czyli będzie nam pokazywał ujemny wynik. Tu będzie dobrze, czyli 47,8. Już jesteśmy bliżej. W każdym razie próbowałem naprawić to tak jakby. W przypadku tego statku wystarczy jakieś 60 metrów na sekundę delta V i jesteśmy na dobrej orbicie. W każdym razie stwierdziłem, że to 0,8 stopnia wynika z jakiegoś tam mojego niezbyt dokładnego latania, więc stwierdziłem, że czas wysłać kolejny statek z poprawką wynoszącą 3 stopnie, więc jeśli popatrzycie na navbola, tutaj mamy 0, czyli inklinację 90 stopni, a więc jeśli chcemy wysłać na 50, musimy ustawić heading na 40, po czym od tego jeszcze odjąć 3 stopnie naszej poprawki, tak naprawdę dodając 3 stopnie do naszej inklinacji, bo akurat tyle nam brakuje. Więc w tym momencie wysłałem kolejny statek. Obiecuję, że to już ostatni, jaki pokazuję. Ostatni, jaki wysłałem, to jeszcze 45 stopni, aczkolwiek on nas zupełnie nie obchodzi. Sprawdzałem tylko, jakiej on wymaga poprawki. Więc w każdym razie tutaj osiągnąłem już naprawdę porządny wynik, 50,6 stopnia. Poprawka była jak najbardziej ok. W każdym razie heading nie jest niestety dostatecznie dokładny, nie pokazuje nam liczb po przecinku, więc w każdym razie mieścimy się chyba w granicy błędu, który by nas satysfakcjonował. Więc podsumowując, jeśli chcecie wysłać coś na odpowiednią inklinację, musicie uwzględnić siłę Coriolisa i poprawkę według niej i to, że heading będzie miał tak jakby wpływ na inklinację, ponieważ jest liczony zupełnie inaczej. W każdym razie zazwyczaj, jeśli chodzi o orbity parkingowe, jeśli lecicie na inne statki, tak naprawdę inklinacja nie będzie Was obchodziła. Mun jest, tak jak wspominałem, zupełnie nienachylony. Jeśli tylko polecicie na 90 stopni headingu, i osiągniecie inklinację 0 stopni, która jest zgodna z inklinacją Muna. Minimus jest nachylony bodajże o 6, dobrze pamiętam? Bodajże 6, tak. Chyba 6 stopni. W każdym razie nadal nie jest to jakaś super wielka odchyłka. Nadal można polecieć praktycznie nie zmieniając inklinacji, więc jeśli jesteście początkującymi graczami, to się wam na razie nie przyda. Jeśli jesteście bardziej zaawansowanymi graczami i chcecie odwzorować na przykład tak jak ja jakąś orbitę, to jest to coś dla was. Pamiętajcie o poprawce spowodowanej tym, że niestety Kerbin się obraca. A może nawet nie niestety, w każdym razie tak. W tym odcinku to wszystko. Dzięki za oglądanie, jak zwykle miłego dnia i no cóż, zaczynam myśleć nad silnikiem, który zamontuję w misji SL2, aby popchnąć Skylab w dobrym kierunku. Trzymajcie się, miłego dnia jeszcze raz.